Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Dzień dobry, nazywam się Karol Putz, to moja siostra.
Maria Putz.
Znajdujemy się w naszym gospodarstwie w miejscowości Gorzyce, gmina Miłosław. Jest to nasze drugie gospodarstwo, które użytkujemy od dwa tysiące drugiego roku. Nasi rodzice w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym kupili jedenaście hektarów i zabudowania w miejscowości Marianowo-Brodowskie, gdzie znajduje się nasze gospodarstwo rodzinne, pierwotne. Tam, tam także dalej mamy siedzibę, bazę. Natomiast tutaj w Gorzycach zajmujemy się głównie hodowlą bydła, mamy też pola. No i tak od jedenastu hektarów do tysiąca pięciuset. To była bardzo długa droga. Właściwie to nasi rodzice to budowali. My od kilku, kilkunastu lat pomagamy rodzicom i, i będziemy to gospodarstwo dalej prowadzić. Rodzicom pomogły na pewno czasy, czas upadku P G R-ów, czas przemian ustrojowych, że ziemia była do wzięcia, można było wydzierżawić i tato zaczynał gospodarstwo wielkoobszarowe od wydzierżawienia razem ze swoim kolegą do, do spółki gospodarstwa po P G R-owskiego. Akurat nie tutaj, to było w gminie Kórnik, miejscowość Biernatki, no ale jak to bywa w spółkach, nie mogli się zgodzić, więc pokojowo, pokojowo się rozeszli. Oczywiście dalej mamy, mamy dobre relacje, z taty byłem wspólnikiem. Potem w roku dziewięćdziesiątym ósmym znowu udało się tacie wydzierżawić trzysta hektarów w miejscowości Nadziejewo, w wiosce sąsiadującej z naszym gospodarstwem rodzinnym. Także powierzchnia się powiększyła. W międzyczasie, jeszcze wcześniej w latach dziewięćdziesiątych rozwiązała się spółdzielnia w innej sąsiadującej miejscowości w Brodowie. Tam też tacie udało się kupić część ziemi. Następnie w roku dwutysięcznym Rodzice wydzierżawili kolejne dwieście dziewięćdziesiąt hektarów w gminie Nowe Miasto od firmy Phytofarm w Klęce, która produkuje, zajmuje się produkcją lek-, leków. No i tak doszliśmy do roku dwa tysiące drugiego, kiedy to był ogłoszony przetarg na dzierżawę gospodarstwa tutaj w Gorzycach. Oferta naszego taty była najlepsza, wygrał przetarg na dzierżawę i od tamtego roku zaczęliśmy od uprawy pól, a właściwie zaczęliśmy od zbiorów, bo weszliśmy na to gospodarstwo pod koniec maja. Także w tym, w tym roku będzie dwadzieścia lat, jak użytkujemy to gospodarstwo. No i po zbiorach, po zbiorach, po żniwach, po żniwach w dwa tysiące drugim roku tato postanowił, że jakoś trzeba zagospodarować budynki, które tutaj się znajdują i zapewnić pracę ludziom, których tato zatrudnił. Był, był w pewien sposób zobligowany przez Agencję Nieruchomości Rolnych Skarbu Państwa, która wymagała od dzierżawcy zatrudnienia osób, które w tym gospodarstwie pracowały. Dlatego tato podjął decyzję o o chowie bydła, bo pozwalały na to warunki. Głów-, większość budynków, które tu się znajdowały, nadawały się do zasiedlenia przez bydło. I od tego dwa tysiące trzeciego zaczęliśmy zajmować się hodowlą bydła, o czym dalej opowie siostra Maria.
I tak w dwa tysiące trzecim roku powstała ferma bydła mięsnego. Uzyskanie czystości rasy zajęło nam kilkanaście lat. W dwa tysiące trzecim pierwsze stado założyło pięćdziesiąt mieszańcowych jałówek oraz stuprocentowy byk rasy Limousin sprowadzony Bieganowa. Przez kolejne lata mieliśmy jeszcze próbę ukierunkowania chowu i hodowli pod względem rasy. Równolegle prowadziliśmy też hodowlę rasy Charolais, natomiast o wyższości limuzynów nad, nad Charolais decydowało łatwiejsze utrzymanie tych zwierząt. I tak na przestrzeni kilkunastu lat otrzymaliśmy stuprocentową czystość rasy w naszym stadzie.
Ważne jest też, żeby zaznaczyć to, że my się zajmujemy chowem, a nie hodowlą. Swego czasu mieliśmy też krowy czy jałówki hodowlane, ale po, po, po analizach finansowych, praktycznych, ile to wymaga pracy, nakładów i, i innych jakichś, innego zaangażowania, podjęliśmy decyzję, że zajmiemy się chowem, czyli produkcją towarową żywca wołowego.
Stąd śmiało można powiedzieć, że gospodarstwo ferma ma charakter wielkotowarowy.
Tak. Tutaj na terenie Gorzyc posiadamy około trzysta pięćdziesiąt hektarów gruntów. Większość tych gruntów stanowi bazę paszową dla bydła. Uprawiamy tutaj około stu dwudziestu hektarów kukurydzy na kiszonkę. Mamy też trzydzieści osiem hektarów lucernika, trzydzieści cztery hektary trwałych użytków zielonych. Uprawiamy również żyto na G P S, po którym w plonie wtórnym też jest wysiewana kukurydza z przeznaczeniem na kiszonkę, a pozostałe zasiewy tutaj na terenie Gorzyc stanowią głównie zboża po to, żeby mieć jak najwięcej słomy blisko gospodarstwa. Oczywiście też z dalszych pól, które mamy w okolicach Marianowa czy w gminie Nowe Miasto, tam gdzie wspominałem, dzierżawimy ziemię w Klęce, stamtąd też musimy przywozić słomę, bo jak dobrze wiedzą hodowcy bydła, słoma to jest bardzo ważny substrat do, do chowu bydła.
Zwłaszcza w warunkach, w jakich e, utrzymujemy nasze stado, czyli w warunkach alkierzowych. Znajdujemy się w oborze z systemem rusztowym. Tutaj zwierzęta utrzymywane są od szóstego do dwudziestego czwartego e, miesiąca życia. Wagi sprzedażowe, jakie osiągamy dla byków, to średnio osiemset kilo, natomiast dla jałówek to jest sześćset piętnaście sześćset trzydzieści. E, osiągając przy tym maksymalne przyrosty dobowe dla limuzynów, to jest tysiąc czterysta gramów na dobę.
Powiedziałeś o tym, że do dwudziestego czwartego miesiąca utrzymujemy bydło, ale bardzo często yy, odstawy i te wagi osiągamy już w dwudziestym pierwszym i, i drugim miesiącu życia, yy, osiągając te przyrosty yy, średnio do półtora kilograma w całym okresie opasu. Także dzięki zasłudze yy, głównie Twojej, naszego żywieniowca, jakości pasz, o, o jaką dbamy, yy, możemy takie przyrosty osiągać. Oczywiście też genetyka ma bardzo duże znaczenie, dlatego wymieniamy byki rozpłodowe, żeby osiągać jak najlepsze przyrosty i mieć bydło jak najwyższej jakości.
Krów mamek e, mamy w tej chwili czterysta dwadzieścia. E, Sezon wycieleniowy trwa cały rok. E, Znajdujemy się w obiekcie wybudowanym w dwa tysiące czternastym roku, e, w liczącym sto sześćdziesiąt sztuk. Jest tutaj czternaście grup zwierząt, średnio po czternaście do siedemnastu na grupie. Krowy mamki utrzymywane są w, na płytkich ściółkach w systemie alkierzowym. Dwa obiekty mają zadaszone wybiegi, trzeci zaś, w którym się znajdujemy, wybiegu nie ma. Obornik usuwany z z, z tych obór jest co drugi dzień. W systemie alkierzowym doceniamy to, że mamy pełną kontrolę nad dobrostanem. Bardzo łatwo jest zauważyć lepszą bądź gorszą kondycję zwierząt, a dodatkowo obornik, który produkujemy, jest niezwykle cennym nawozem, zwłaszcza w dzisiejszych trudnych czasach. Bazę paszową w gospodarstwie stanowi, stanowią kiszonki z traw, lucerna, kiszonka z kukurydzy, wysłodki buraczane, śruty rzepakowe oraz dodatkowo dla opasów również zbożowe oraz premiksy witaminowo-mineralne. Przy tych ilościach sztuk mamy tylko dwie grupy technologiczne, to znaczy zwierzęta opasowe jedzą inaczej i krowy mamki oraz jałówki mają tę samą dawkę, no inną od opasów. Zeszłego roku do stada rozpłodników na naszej fermie dołączył buhaj rasy blond Aquitaine. Ma, miałaby być to e, próba e, pomieszania krwi i sprawdzenia przyrostów. E, w tej chwili e, jego pierwsze cielęta trafiły do e, odsadzenia i mogą je Państwo zobaczyć na rusztach.